Witam serdecznie, z tej strony Chrome Midas i dzisiaj pierwsze wrażenia na temat najnowszej Lattafy w mojej kolekcji, Lattafy Maahir Legacy. Serdecznie zapraszam. Moi drodzy, nie ma co ukrywać, że już dość długo mocno zastanawiałem się, czy zamówić ten flakon, czy jest mi on naprawdę niezbędny, potrzebny w kolekcji, ale jak to z pasją bywa, no zawsze trzeba troszeczkę zainwestować. Gdy zobaczyłem ten skład, stwierdziłem, że ten zapach musi być świetny. No i tak prawdę mówiąc, jeszcze dosyć mało opinii w internecie o nim. Będzie oczywiście jeszcze recenzja, myślę, taka pełniejsza. Dzisiaj zrobimy sobie pierwsze wrażenie, jeszcze nigdy nie wąchałem tego zapachu. Chciałem to zrobić właśnie z wami, abyście zobaczyli, czy jestem zadowolony, czy jestem rozczarowany. Także myślę, że jeszcze taką pełnowymiarową recenzję sobie zrobimy w przyszłości. Natomiast dzisiaj pierwsze wrażenia, zapach jeszcze nie psikany, tak on wygląda, przyszedł do mnie dzisiaj i chciałem wam właśnie pokazać, jak on wygląda. Jak przychodzi, to prezentuje się w ten sposób. Takie szare, srebrne pudełeczko z takim okienkiem. No i sam flakon też jest fajny, z taką głową konia. On ogólnie wysuwa się w ten sposób, tak mniej więcej to wygląda. Oczywiście unboxing też był nagrany, tak wygląda w środku. No i później prezentuje się to tak, tutaj już jest okienko wycięte, mogę wam pokazać. Fajne, też przyjemne w dotyku to pudełeczko. No i tutaj mamy taką osłonkę, jakby bierzemy po prostu cyk, ściągamy. No i flakon dodatkowo jest jeszcze przywiązany taką gustowną wstążeczką, także no myślę, że na prezent super sprawa. Mam nadzieję, że też jesteście tego zdania. Tak to wygląda. Sam flakon w ogóle jest nieprzezroczysty, jest srebrny, taki jakby chromowany. Nie wiem, na ile to widać, pewnie lampy się niestety w nim odbijają, natomiast tak jak wspominałem wcześniej, nie jest on czarny. No i jest przywiązany, myślę, że głównie dlatego, że to pudełeczko jest takie, no powiedzmy delikatne, aby to jakoś delikatnie ująć w słowa, to jest delikatne, natomiast sam flakon wydaje się mocno ciężki i myślę, że mógłby po prostu wypaść, gdyby zostało to zrobione w inny sposób. Tutaj w ogóle też detale na pudełku mamy takie przetłoczenia, nie wiem też na ile jest to widoczne, z drugiej strony też. O, to wam tylko pokazuję. Oczywiście ta seria Maahir Legacy zawiera kilka zapachów. Ten klasyczny jest chyba we flakonie przezroczystym, w takim złotym kolorku zdaje się. No tak czy inaczej ja zdecydowałem się na wersję tą srebrną Legacy najnowszą. Jest to 100 ml, także pozwólcie proszę, że odwiążę tą wstążeczkę.
No i miałem też wersję czarną, ale czarna taka bardzo dymna. No i tak nie za bardzo podeszła. Rozwiązałem tutaj trzymanie, no i tak to się prezentuje teraz. Bez tych sznurków, także myślę, że no, nawet o dziwo siedzi dosyć ciasno, także myślę, że to tylko takie względy bezpieczeństwa. Zobaczcie. No, nawet dosyć ciasno siedzi, także może to niepotrzebne, może to tylko taka, wiecie, dla ozdoby, nie? Różnie może być, także troszeczkę siły trzeba włożyć, żeby to wyciągnąć. On jest w takiej wnęce, no kiedyś się grało w szachy, nie? Kiedyś się grało w szachy i były skoczki. Także tutaj w środku taka pianka, nic nie pachnie, chociaż może troszkę, ale nie samym zapachem, tylko raczej tą pianką. No i sam flakonik ciężki, robi wrażenie, myślę, taki jest, no korek też siedzi dosyć dobrze. Tak wygląda flakon. No tak jak mówię, no w tym oświetleniu, można powiedzieć sztucznym, on no nie wygląda zbyt dobrze, bo wiadomo, że tutaj odbija się, a on jest naprawdę taki srebrny, chromowany, więc paluchy też będą na nim widoczne, bo widać, że tutaj no niestety coś za coś, no jak się chce taki flakon, no to niestety trzeba liczyć się z tym, że może się palcować. Tutaj zwróćcie uwagę, że w ogóle za ten korek nawet można złapać. Oj. No trochę fail, nie? Trochę fail, ale dobra, czyli po prostu lepiej tak nie kręcić na boki, bo <laughs> taki hałas. Sorki za wasze uszy. No tak czy inaczej siedzi nawet dobrze. O, nawet taki klik przyjemny, posłuchajcie. Ładnie, no ładnie. W Rasasi hałas coś takiego było. Fajnie. No i można ogólnie za tą głowę konia trzymać, ale no nie wiem, nie polecam. Tak nie czuję się do końca pewnie, aczkolwiek jak złapię, nie jest to na magnes, tylko to jest takie po prostu no na klik, ale wydaje się spoko. Tutaj w ogóle z przodu też takie przetłoczenia, nie wiem na ile też to widać, tutaj jest takie wklęśnięcie i on tak idzie jakby pod kątem. Tutaj z góry też tak, no powiem wam, no i zwęża się przede wszystkim ku dołowi, nie, także wygląda nieźle, wygląda nieźle. No i nigdy go jeszcze nie wąchałem, także psiknę sobie na rękę, aby też nie przedłużać, nie wiadomo jak, bo średnio mam czas dzisiaj i tak już tutaj jestem za długo niż powinienem tu być. Natomiast no ciekawiło mnie jak to pachnidło pachnie, więc psikamy. Zobaczmy jeszcze może wcześniej atomizer nie psikany. Słuchajcie. O.
No, powiedzmy. Widziałem lepsze, widziałem gorsze. Szału nie ma, ale też tragedii też nie ma, więc troszeczkę sobie tutaj psiknę na nadgarstek. Zobaczymy. No powiem wam, że świeży, świeży zapach. Tak z tego, co z daleka czuję. Maahir Legacy, przypominam, Lattafa. Ostatnio Lattafa naprawdę bardzo jest, myślę, promowana. Lattafa oczywiście nie płaci nikomu za promocję i ja też te perfumy kupiłem za własne pieniądze. Zresztą mówiłem wam, ponad 5 stówek poszło, ale za parę flakonów, no ten tak przy okazji. Dobrze, że zrobiłem, bo była tylko jedna sztuka w sklepie, a bardzo mnie ciekawił skład. Olejków też standardowo, jak to u Lattafy, całkiem, całkiem dużo. No i jak to pachnie? Powiem wam, że start jest bardzo pomarańczowy. Albo pomarańcza, albo mandarynka. Albo pomarańcza, albo mandarynka. Pomarańcza albo mandarynka i jest to w otoczeniu czegoś zielonego. Na pewno jest to świeży zapach, na pewno troszeczkę pieprzu, na pewno jakieś nuty leśne tutaj też są, typowo jakieś iglaki. Zresztą pamiętam, że tam były jagody jałowca, no nie chcę tutaj kłamać wam w żywe oczy, że nie pamiętam, bo wiem, że kupiłem ten zapach głównie dlatego, że są tutaj jagody jałowca, ale mimo wszystko dużo bardziej jest tutaj wyczuwalna na starcie przynajmniej mandarynka bądź pomarańcza względem reszty. Troszeczkę ten zapach jest, znaczy no nie powiem, że jest rozczarowaniem, ale kurczę, myślałem, że jednak więcej będzie tutaj tych nut leśnych, jest jednak cytrusowo. Ale kto wie, może się to z czasem jeszcze ociepli, może nabierze też charakteru, no spodziewałem się, że będzie taki bardziej surowy, że będzie taki bardziej szorstki, natomiast tutaj to zostało przedstawione w taki sposób dosyć, powiedziałbym, delikatny, w sensie no owocowy, no tak jak możecie sobie mandarynkę bądź pomarańczę wyobrazić, taki specyficzny zapach. No przyjemny, on troszeczkę mi jest podobny do tego zapachu Mandarino od Olfactivo, zdaje się. No, ten start naprawdę bardzo, bardzo jest podobny, natomiast ten jest, tamten jest świeższy, ten tutaj ewidentnie czuć, że ma moc. Jest to oczywiście ta mandarynka przełamana tym jałowcem. Ja oczywiście już na tyle zapachy z jałowcem uwielbiam i mam różne do porównania, że potrafię wyczuć jałowiec w perfumach i jagody jałowca tym bardziej. I tutaj faktycznie też, bo jest to taka lekka cytrusowa nutka, ale z domieszką nut iglastych, tak jakby też jakby ta esencja, ten olej jałowcowy tak spływał troszeczkę po tych owocach. I tutaj jest coś podobnego, ale bardzo dużo mandarynki. Bardzo dużo mandarynki, nawet bym powiedział, że więcej mandarynki niż pomarańczy. Jeśli już miałbym strzelić z tych dwóch, to bardziej mandarynka niż pomarańcza. Nie pamiętam zresztą składu, muszę zaraz zerknąć. Być może troszeczkę cytryny bądź bergamotki, ale dane tak dosyć do smaku. Tak jak mówię, pierwsze skrzypce mandarynka, troszeczkę tych jagód jałowca, troszkę cytryny. Cytryna może na trzecim miejscu, cytryna bądź bergamotka. Pierwsze miejsce, pierwsze skrzypce, ewidentnie taka świeża mandarynka, nie jakoś bardzo soczysta, bardziej bym powiedział, że taka na wpół dojrzała. Później te jagody jałowca z takim lekko leśnym akcentem, no i do tego nutka jakby cytryny i troszeczkę pieprzu. Być może też piżmo się tutaj gdzieś czai, bo też jest taka lekka pudrowa świeżość w tym wszystkim, w tej kompozycji. No ciężko mi powiedzieć, wzbić się tutaj jakoś na, wiecie, wyżyny, żeby czarować was, jak to pachnie, jak to ten, bo no nic nie mam nawet zapisane, nie robiłem żadnych notatek, to tak naprawdę pierwsze testy na żywo, zresztą widzieliście, że atomizer zupełnie niepsikany, dopiero pierwszy raz z wami. Więc ogólnie rozczarowania nie ma, natomiast szczerze mówiąc spodziewałem się, że będzie bardziej męski, że będzie bardziej surowy. No tutaj Maahir Legacy, taki w ogóle wizerunek męski, kurczę, z głową konia, niby ten, a taki zapach jest, bym powiedział, że kobieta też mogłaby go używać. Co prawda jest tutaj no troszeczkę jednak ten męski charakter w postaci chyba tego pieprzu i jałowca. No jałowiec raczej bym powiedział w męskich perfumach niż w damskich, ale dużo tutaj tej mandarynki bądź pomarańczy, więc myślę, że też tym zapachem kobieta mogłaby się psikać. Zobaczymy, jak będzie z trwałością. No bardzo mnie ciekawi, bardzo mnie ciekawi. W ogóle nie wiem też, czy nie jest tak, że ten zapach ktoś nie porównywał czasami do Parfums de Marly Sedley, taki właśnie na lato. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie są wcale aż tak bardzo podobne, jak ludzie tam wskazywali. Mam nadzieję, że nie pomieszałem. Mam nadzieję, że to odnośnie Maahir Legacy jest, a nie tego Aayazi Silver. Wydaje mi się, że jednak chyba Maahir, czyli dobry mój trop jest, ale wydaje mi się, że jednak Sedley inaczej pachniał. Mam gdzieś w domu próbeczkę, będę musiał na spokojnie powąchać, przetestować. Wydaje mi się, że w Sedley było mniej mandarynki, naprawdę. Wydaje mi się, że też inne cytrusy tam grały rolę, chyba też tam więcej grejpfruta było. Bardziej był też taki soczysty, na pewno nie miał chyba tego akcentu leśnego z tym jałowcem. No może są w podobnym klimacie, Ale nie powiedziałbym, że jakoś bardzo są, na pewno nie powiedziałbym, że ten zapach to jest odpowiednik albo klon, powiedzmy, Parfums de Marly. Raczej bym się pod tym nie podpisał. Można by powiedzieć, że są w jakimś tam trochę podobnym klimacie, ale to jest naprawdę szyte bardzo grubymi nićmi. Też wydaje mi się, że ten będzie trwalszy, no tamten też nie należał do jakichś tam bardzo trwałych zapachów, no ale też nie ma co ukrywać, zapachy świeże mają to do siebie, że no nie trzymają się bardzo długo na skórze. Tutaj być może ten jałowiec, pieprz i inne tutaj nuty, piżmo troszeczkę podkręci, żeby to pachniało dłużej. Zobaczymy. Cały czas jest dość wyraźnie wyczuwalna mandarynka, z tym, że teraz trochę tego piżma doszło do tego wszystkiego. Cały czas jest to zapach świeży, powiem wam. Jest świeży, jest przyjemny, myślę, że dosyć bezpieczny na prezent, tak jakbyście mieli komuś kupić, to dosyć bezpieczny na prezent. Rozczarowania nie ma, przyjemny, uniwersalny, dobry tak do noszenia bez specjalnej okazji, aczkolwiek jest w nim też taka nutka elegancji, także nie jest tylko tak, że można go zakładać na nieformalne okazje, myślę, że na te bardziej formalne też jako tako by się nadał. No co prawda nie jest to jakiś bardzo elegancki zapach, ale powiedziałbym, że to jest świeżak z taką szczyptą elegancji. Też mam wrażenie, że jakaś słodycz się tutaj znajduje, taka dosyć molekularna. Teraz troszeczkę, gdy ta mandarynka się uspokoiła, mam wrażenie, że jest tutaj coś może w stylu ambroksanu bądź Iso E Super, bardziej chyba ambroksanu. No. I to piżmo, i ta mandarynka w tym wszystkim, taka lekka molekularność jest, jakby ten faktycznie konik prężył muskuły. No podejrzewam, że jeśli faktycznie jest tu molekuła, no to bardzo dobrze. To też w zależności od temperatury, od wiatru na pewno będzie głośniej bądź ciszej. Lubię te zapachy właśnie molekularne, więc na pewno jest iskrzący, jest tutaj jakaś mineralność. Ciężko powiedzieć coś więcej, no tak jedyne co mogę wam powiedzieć tak na gorąco, na bieżąco, no to dla fanów mandarynki przede wszystkim. Ale przejdę jeszcze do składu, przypomnę sobie jaki tam skład czai się w tym zapachu Lattafa Maahir Legacy, także zaraz sobie przypomnimy. Dobra, moi drodzy, mam już przed sobą skład. Jest to woda perfumowana 100 ml. No i moi drodzy, w głowie mamy limonkę, grejpfrut, lawendę, miętę i ananas. No kurczę, powiem szczerze, że teraz jak tak no zastanowić się nad tym składem, to faktycznie no jest jakiś taki lekko lawendowy wydźwięk w tym wszystkim, to znaczy ta lawenda nie jest jakaś taka też bardzo retro, nie jest vintage'owa, no lawenda też pachnie charakterystycznie, pachnie aromatycznie, pachnie czasami w sposób nieco duszny, no i nie da się ukryć, że lawenda potrafi popsuć kompozycję, ale potrafi też dodać takiego charakterku i tutaj myślę, że zadziało się to drugie. Jest taka lekka, lekka duszność lawendowa, ale fajnie jest to wkomponowane w resztę. Tak jak mówię, limonka na pewno, może grapefruit bardziej po czasie niż tak początkowo. Mięta, może troszeczkę też, ale nie jakaś taka głośna mięta. Na pewno w Eldo You or Someone Like You jest mięta dużo, dużo głośniejsza. Tutaj też bym nie powiedział na przykład, że jest to mięta pieprzowa, bardziej jakaś taka rozwodniona raczej. Dobrze, ja tam nie przepadam za zapachami z miętą, także tutaj no jestem usatysfakcjonowany, że mięta nie dominuje. W sercu mamy jagody jałowca, mamy rozmaryn, mamy żywicę olibanum, mamy geranium i czarny pieprz. No właśnie, ten czarny pieprz, taka z czasem wychodzi taka szorstkość w nim. Ten początek jest bardzo świeży, bardzo optymistyczny, cytrusowy, natomiast teraz już właśnie po paru chwilach, nie wiem ile tam nawet ten odcinek ma, bo nie mam podglądu, to powiem wam, że jest z czasem ten pieprz wychodzi, tak jak tutaj faktycznie zostało rozgraniczone. No i w bazie mamy wetywerię, drewno kaszmirowe, ambroksan, mech dębowy i fasola tonka, także skład bardzo fajny, spodziewam się, że w bazie zrobi się też bardziej słodki, bo tutaj i drzewo kaszmirowe, które też nadaje takiego lekko pudrowego zabarwienia. No piżma tutaj nie ma, to jest zaskakujące, że piżma tutaj pożałowali, natomiast jest ambroksan, czyli powiedzmy, że za te nuty słodkie odpowiada drewno kaszmirowe i ambroksan, chociaż ambroksan też nie zawsze potrafi pachnieć w sposób słodki, czasami no inaczej się troszeczkę układa, to też zależy, z czym jest zestawiony. Fasola tonka też na pewno doda słodkości, no i wetyweria z mchem dębowym też nadają w bazie takiej szorstkości. Jeśli pieprz tutaj też będzie cały czas głośny, no to fajnie, to fajnie, ale powiem wam, że ja osobiście może bardziej bym ten rozmaryn troszeczkę podkręcił. Wydaje mi się, że jagody jałowca też są dosyć mocno wyczuwalne. Typowałbym je na drugim albo na trzecim miejscu. Jestem trochę zaskoczony, że nie ma tutaj mandarynki ani pomarańczy, tylko jest limonka. Być może ta limonka z grejpfrutem daje takie podobne brzmienie. Naprawdę, gdybyście przyłożyli mi jakiś tutaj ostry przedmiot, to bym wytypował, że to jest mandarynka na starcie, a tutaj limonka z grejpfrutem, no naprawdę zaskakujące. Ananasa aż tak nie czuć, na pewno tak w porównaniu z Creedem Aventusem na przykład, no to tutaj ten ananas jest dosyć cichy.
No cóż mogę powiedzieć, geranium też tak gdzieś może tam w tle. No i tutaj też jest opis na Notino. Zapomnij o regułach, granicach i limitach. Woda perfumowana unisex. Lattafa Maahir Legacy idealnie nadaje się dla każdego, kto pragnie wyróżnić się z tłumu. Czy ja wiem, moi drodzy, czy to jest zapach, który wyróżni was z tłumu? Nie wydaje mi się, szczerze mówiąc, nie wydaje mi się. Oczywiście skład fajny, opis fajny, no to wszystko tutaj ze sobą gra. No, zapach orientalny, czysty, świeży, idealny, odpowiedni na co dzień. No tutaj się z tym zgadzam, ale czy on jest orientalny? No wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Jak na Lattafę kolejny zapach doskonały na lato. Myślę, że na ciepłe dni przede wszystkim, nawet bardziej może na lato niż na wiosnę. Naprawdę jest bardzo świeży. Zaskakująco świeży, ale kto wie, kto wie, może te wrażenia są mylne, może to tylko ten start jest taki mylny, wiecie, czasami tak jest, że zapach na starcie, psikniecie się pierwszy raz i powiecie, kurczę, ale fajny, ale świeży i ten, ale później po czasie, po pół godzince na przykład, czy godzince już do gry dochodzą nuty cięższe i tutaj no patrząc na to też można by się tego spodziewać, że tutaj później ten ambroksan, pieprz może bardziej głośny, ta żywica olibanum, mech dębowy, który też na pewno doda ciężkości, więc zobaczymy, zobaczymy. Podejrzewam, że w bazie się wysłodzi, ale też będzie przełamany tymi szorstkimi nutami. Bardzo jestem zdziwiony, że nie ma tutaj mandarynki i pomarańczy. A czy jestem rozczarowany? Myślę, że nie. Podejrzewam, że to grapefruit, taka jego esencja, taki ten miąższ grapefruita może dać taki efekt w połączeniu może z tymi akordami leśnymi, tymi jagodami jałowca. Może to, no nie wiem. Ciężko mi tutaj też powiedzieć, bo sam jestem zaskoczony. Pachnie fajnie, ma taki lekko też odświeżający wydźwięk. Ta mięta tutaj też co jakiś czas się pojawia. No ananasa raczej nie czuję, lawenda też nie jest jakaś bardzo głośna, więc dla tych osób, które nie lubią lawendy w perfumach, to myślę, że Legacy jak najbardziej się nada. Ktoś, kto nie lubi ananasa, to też nie jest tutaj wyczuwalny. Myślę, że przede wszystkim dla osób takich jak ja, które lubią jałowca, lubią jagody jałowca, są tu wyczuwalne. Jest grapefruit, jest taka nuta leśna iglasta, no i ten ambroksan. Myślę, że ambroksan też całkiem głośno tutaj gra. Jest też troszeczkę pieprzu tego czarnego.
Natomiast nie powiedziałbym, że jest to jakiś super bardzo ostry zapach, taki drażniący w gardło czy w nos. Nie, nie, nie. Chociaż po paru minutach teraz, zdecydowanie bardziej teraz względem początku ten pieprz jest bardziej bardziej wyczuwalny. Także powiedzmy, że ten grapefruit z limonką gaśnie, a teraz z kolei bardziej robi się zielono, drzewnie, szorstko i ten pieprz. Także będę sobie testował. Na razie myślę, że na tym sobie zakończymy. Zobaczymy, jak będzie się układał na skórze w różne dni, w różne pogody. Też nie jest bardzo drogi. Lattafa Maahir Legacy, z tego co pamiętam, mam tutaj zresztą zapisane 129 zł za 100 ml. To myślę, że jest uczciwa cena, naprawdę uczciwa. Flakonik może się podobać, ale myślę, że on by raczej, trzeba by go ustawić pod odpowiednim kątem, aby fajnie to sfotografować. Tutaj też mam światła po bokach, więc wszystko się odbija. To jest taki w ogóle ten flakon, jak był w Terminatorze, ten drugi Terminator, który go tam ścigał, on też potrafił zmieniać jakby swój stan skupienia, czyli robić się taki płynny, kiedy jakaś kula leciała czy coś, przechodzić przez jakieś kraty i ten zapach też jest właśnie taki dosyć transparentny, taki wydaje się dosyć, wiecie, jak nie wiem, rozlana rtęć albo coś takiego, no taki jest dziwny ten flakon, nie mam za bardzo z takimi do czynienia. Myślę, że będzie się palcował, zresztą to już widać, że bardzo łapie odciski palców, wszelakie tutaj drobinki kurzu też będą na nim widoczne, ale myślę, że na prezent całkiem fajny, no wygląda fajnie, korek też siedzi całkiem fajnie, no był już psikany, jak sami widzicie, można za ten korek nawet trzymać, aczkolwiek no trochę strach, jak siedzicie, macie podłogę dosyć nisko, to możecie, ale tak na stojąco bym się bał, no bo mimo że wydaje się, że jest to metalowe, jest to zimne, to cholera wie przy upadku, czy to by się też nie roztłukło, no nie wiadomo, nie? Także ostrożnie, ostrożnie. No i tak wygląda tutaj w pudełeczku. Myślę, że jak na prezent to całkiem nieźle. Na pewno ta wersja Legacy jest bezpieczniejsza niż czarna, to wam mogę powiedzieć z ręką na sercu. Czarny jest za bardzo dymny, za bardzo trudny, już myślę, że dla takich bardziej miłośników Orientu zaprawionych. Tutaj raczej, tak bym powiedział, dosyć europejsko jak na Lattafę. Nawet nie wiem, szczerze mówiąc, czy znam świeższą Lattafę. Jedną jeszcze znam, też na Ambroxanie, bardzo dobrą, ale tamta chyba jest głośniejsza, taka jest jednak bardziej aromatyczna, bardziej wibrująca, także Ze świeżych zapachów takich typowo na lato, to myślę, że ten jest fajny i cały czas teraz jak tak gdzieś podsunąłem, to wyczuwam taki akcent leśny, faktycznie te jagody jałowca, ale też igły, także fajnie, fajnie, robi się lekko leśnie, także podoba mi się, nawet bym powiedział, że serce bardziej mi się podoba niż start, idzie to w dobrym kierunku, no oby tak dalej. Także na razie to tyle, ponoszę sobie, może jeszcze coś uda mi się jakoś podsumować, jakoś wiecie, wyłuskać esencji z tego flakonu, z tego zapachu. Na tą chwilę nic więcej nie potrafię wam powiedzieć, także jeśli cena was nie przeraża, myślę, że jest do zaakceptowania, a chcecie zrobić prezent chłopakowi, narzeczonemu, czy nawet tacie, to myślę, że można brać w ciemno. Myślę, że można brać w ciemno. Ten jest dosyć bezpieczny. Mi się podoba, naprawdę mi się podoba, robi się troszeczkę słodszy teraz, cały czas ten ambroksan tak gdzieś tam wiruje, trochę się pokaże, trochę znowu się schowa za tymi jagodami jałowca i nutami iglastymi i tym pieprzem, za chwilę znowu troszeczkę gdzieś się tam puls podwyższy, znowu się robi słodszy, taki wiecie, no jak to ambroksan, no pachnie to charakterystycznie też, nie każdy lubi. Tutaj myślę, że ambroksan jest dosyć głośny. Może troszeczkę gdzieś tam się ociera o te klimaty Diora Sauvage, ale nie do końca, nie do końca. Wydaje mi się, że nie. Chociaż no, jeśli ktoś powiedzmy lubi Diora Sauvage, no to myślę, że może ten też się spodobać. To znaczy jako taka alternatywa, żeby nie kupować, nie wiem, trzeciego, czwartego flakonu pod rząd, a chce coś zmienić, pozostać powiedzmy dosyć wierny swoim ideałom, natomiast nie jakoś bardzo odchodzić od nich, no to ten myślę, że też jako taka alternatywa, tak jak mówię, nie żaden klon, nie żadna inspiracja, nie żaden odpowiednik, bardziej coś, co no, można by używać jako coś innego, a coś troszeczkę podobnego. Myślę, że nieźle, nieźle. Także na dzisiaj to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jestem już troszeczkę zmęczony dzisiaj. Mam nadzieję, że <laughs> bardzo tego nie widać. No i cóż, nie klei mi się dzisiaj tutaj recenzja, ale mało spałem. No i przede wszystkim chciałem otworzyć, powąchać z wami, także łapka w górę, komentarz, no i piszcie, co myślicie. Pozdrawiam was serdecznie, buziaki, do zobaczenia. Hej, hej.